Ja jeszcze czytam. <laughs>
Jest pierwsza strona. A nie, druga.
Tak sobie obróciłem, wiesz? Jakiś Karol jest napisany. Prawdziwe piękno potrzebuje kontrastu. Ej, to o nas. Czy podoba Ci się idea i forma forum? Dobrze, zaczynamy. Zmieniliśmy kubki, bo podobno ktoś mówił, że były nudne.
Tak, pozdrawiamy tego, kto tak mówił.
Pozdrawiamy. Chociaż ja nie chciałem zmieniać, ale Michał się przejmuje opinią innych i... <laughs>
Jestem wpływowy.
Tak. Wpływowo to znaczy, żebyś wpływał na innych chyba. Nie, dający... Dobra, nieważne.
Ulegający wpływom?
Ulegający wpływom, dokładnie.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie po długim czasie nieobecności i choroby Grzegorza.
Nie, no. A, tak.
Był ciężko chory.
Nie aż tak ciężko, nie. <laughs> Ale tak naprawdę to chciałem zacząć od takiego focha, że jak to może tak być, że Michał tak odrzuca ludzi i mówi na początku, że w ogóle coś tam było z tym filmikiem.
Jeszcze raz, to był żart.
<laughs> Ja też wiem oczywiście o tym. No dobrze, ale tak poważnie teraz, to ładnie tam mówiliście z Michałem, naprawdę.
Ja z Ząbkiem.
Michałem Jastrząbkiem, Michałem J.
Dziękujemy w ogóle za ten odcinek.
Bardzo dziękujemy. Myślę, że tam mądre myśli były, wiesz? Myślę, że tam mądre myśli. W sensie mądre rzeczy padały, naprawdę. I super, no bo on swojego doświadczenia też tak mówił konkretnie, nie? Więc fajnie. Tak sobie pomyślałem, że następnym razem zrobimy tak, że Michała to nie będzie, a ja zaproszę innego księdza. <laughs> Takiego, co sobie tak ciągle nie żartuje. Jest bardziej... No dobra, już. To co, zaczynamy, bo to znowu takie pitu-pitu będzie, no nie może tak być, nie?
Tak, to
Tak naprawdę nie mamy ustalonego tematu. Ja bym chciał mówić o ekumenizmie i dialogu międzyreligijnym, a Michał chciałby mówić o czymś innym i w sumie nie wiadomo, czy się dogadamy.
szukamy dialogu.
Szukamy dialogu. Nie no, trochę musimy się, wiesz, nie zgadzać, nie?
Nie, będzie dzisiaj trochę o ekumenizmie.
No bo był tydzień ekumeniczny, co prawda już się skończył, ale przed tygodniem ekumenicznym przeżywaliśmy też ten Dzień Judaizmu. I teraz w tym tygodniu, czyli to wszystko jest razem jakoś tam, nie? Przeżywaliśmy też Dzień Islamu. I można sobie zadać pytanie, dlaczego w ogóle coś takiego mamy w kościele, nie?
Bardzo
Zadałem pytanie. <laughs>
Też niedawno, w minioną niedzielę przeżywaliśmy niedzielę Słowa Bożego.
No tak.
Ja tam odkopałem taki świetny dokument papieża Franciszka, Aperuit Illis, tak się nazywa, z 19 roku, gdzie papież ustanawia tę niedzielę i on właśnie tam pisze, że ustanawia tę niedzielę Słowa Bożego w trzecią niedzielę zwykłą w ciągu roku, ponieważ bardzo blisko mamy Tydzień Jedności, Dzień Judaizmu. I papieżowi zależy, żeby też wtedy mówić, myśleć i podejmować pewne działania wokół Pisma Świętego, ponieważ no, Księga Pisma Świętego występuje właśnie u tych wszystkich wspólnot. Kościoła katolickiego, u protestantów i w judaizmie.
No powiem Ci szczerze, jak usłyszałem, że jest ta niedziela Słowa Bożego i za chwilę tydzień ekumeniczny, to sobie tak pomyślałem, no to mogło być nieprzypadkowe faktycznie, nie? Że to taki, wręcz to trochę odebrałem jako jakiś ukłon w kierunku protestantów. Swoją drogą pozdrawiamy tego użytkownika tam, pana, który czasami komentuje, że my tu gadamy jak protestanci. <laughs> Więc dzisiaj naprawdę będziemy mówić o protestantach, ale nie jesteśmy protestantami. Tak. Natomiast, no, może byśmy trochę mogli spróbować porozmawiać o tym, no jak to jest, czy no my jako katolicy, jak na nich patrzymy, jak powinniśmy patrzeć, dlaczego ten ekumenizm działa albo nie działa, nie? Co tu jest dobre, co może wzbudza nasze jakieś tam, nie wiem, obawy też, nie? Bo myślę, że to jakby wiele z tych rzeczy jest niewyjaśnionych w jakiś sposób. Że mamy czasami taki obraz, że albo protestanci to są tacy, nie wiadomo, tam jacyś <laughs> ludzie z kosmosu, gdzieś żyjący, w ogóle nie znamy żadnego protestanta i po co sobie zadawać takie pytania? A czasami mam wrażenie, że jakby druga skrajność, no to jest takie myślenie, protestanci to są ci tam, nie wiadomo co robią, nie? I w ogóle, że coś jest nie tak z nimi bardzo mocno, nie?
Ja w ogóle tylko panu chciałem powiedzieć, że ja jestem takim, wiesz, katolem, nie? Kocham Eucharystię i uważam to za centrum mojego życia. Kocham Matkę Bożą. A to, że mówię czasem i wyglądam czasem jak nie <laughs> ksiądz, to mnie jakoś nie
Wyglądasz jak nie ksiądz? Słuchaj, ja myślę, że my to już mamy za sobą, nie?
determinuje, nie?
I generalnie wy chyba, jeżeli nas jeszcze oglądacie, to chyba też już macie za sobą takie myślenie w kategoriach musimy mu przypiąć łatkę, nie?
O.
Bo nie ma sutanny dzisiaj, to znaczy, że kurczę, nie wiadomo co to za ksiądz, nie? Albo coś tam, albo nie wiem. Jakby nam się już nie chce zatrzymywać na tych łatkach wszystkich, bo znaczy mi przynajmniej nie chce się zatrzymywać, wiesz, już ile można, nie?
Tak. Idźmy dalej.
Więc faktycznie, no, dla mnie to też było pewnego rodzaju odkrycie, że nie musisz się super określać w jakiejś frakcji, na przykład kościelnej. Że może być tak, że szanuję liturgię, właśnie tak jak mówisz, nie? Mam szacunek, umiłowanie Eucharystii, Czy też kult Matki Bożej, no i jakby różne inne rzeczy, które bardzo by określały, tak, to jest katolickie ewidentnie, nie? I w ogóle papież Franciszek to jest yeah, nie? I wręcz jak jezuici moglibyśmy powiedzieć, tak, chcemy mu tam służyć na maksa do końca, ale jednocześnie można szanować protestantów i uważać, że oni odkryli też pewną mądrość w Słowie Bożym i tak dalej. W sensie, ja już nie chcę wykluczać, nie? Chciałbym, żebyśmy spróbowali zaczerpnąć jakby, wiesz, no tutaj z głębi naszej, ale nie zamykać się tylko dlatego, że coś się nazywa protestanckie, nie? Na przykład. Znaczy, dla mnie to właśnie oznacza dialog trochę ekumeniczny, czyli ja siedzę mocno zakorzeniony w tym, gdzie jestem, kim jestem i myślę, że to jest przez jakąś łaskę i przez moją historię, nie wiem do końca sam, jak to się stało, ale tak, mogę dzisiaj powiedzieć, to już mówię tutaj któryś raz, że uważam, że znalazłem swoje miejsce w Kościele i gdzieś tam no, czuję się w jakiś sposób zakorzeniony, nie? Więc myślę, że mogę powiedzieć, że jakoś tam tą moją tożsamość znam. Ale to nie znaczy, że będąc w tej tożsamości, która mam nadzieję, że cały czas będzie wzrastać jeszcze głębiej, że nie mogę się spotkać z człowiekiem, który jednak ma trochę inną tożsamość, nie? I że nawet tam możemy odkryć wspólne rzeczy. Dobra, bo ja się zaraz nakręcę i tyle z tego będzie.
Może właśnie... Ja myślę, że chodzi o tę umiejętność też spotkania się, nie? Pomimo różnych historii, różnych jakby...
Uwarunkowań, nie?
Tak, ale...
Które spowodowały, że ta historia na przykład, nie wiem, tej wspólnoty czy tej poszła w tę stronę. No.
My dzisiaj boimy się, myślę, że boimy się często spotykać, nie? My boimy się tego, co papież mówi, że jest potrzebne. On mówi, że jest potrzebne takie twórcze napięcie, nie? Że zawsze z jakiegoś takiego napięcia, a czasem wręcz może w cudzysłowie z konfliktu, ale w sensie napięcia, które zawsze będzie w spotkaniu między ludźmi, czy między grupami ludzi, będzie powstawać jakiś rodzaj napięcia.
Tak.
I papież mówi, to jest potrzebne, bo wtedy my jakby właśnie jakby znajdujemy swoją tożsamość i może właśnie zadajemy sobie pytanie tak naprawdę, co ją kształtuje, ale to też otwiera nas na tego drugiego człowieka, czy na grupę ludzi, nie? I kurczę, dzisiaj mamy z tym problem jakiś, nie? Że my dużo mówimy w takiej, na przykład ekumenizmie, nie? Modlimy się o jedność, przeżywamy dzień czy tydzień jedności, o modlitwę o jedność. Ale co robimy a co robimy w realu, nie?
Ale boimy się spotkać. Mhm.
No i to wszystko jest ważne, ta modlitwa i taka wizja jakby Kościoła, ale wiem, że chociażby w Poznaniu mamy różne kościoły, mamy różne zbory Mamy prawosławnych, mamy grekokatolików i bardzo się mało, no mało się znamy, nie? A jak byliśmy na Taizé w Rydze, to tam wręcz życie tych wspólnot, życie tych ludzi i także księży i pastorów się przenika. To jest codzienność, że oni się znają, oni sobie pomagają, oni sobie nawet udostępniają, nie wiem, pomieszczenia i kościoły do modlitwy, nie?
Tak, tak. Kościoły, nie?
Bo nie mają ich na co dzień czasem, nie? I to jest super. Ja tam wtedy doświadczyłem tego tak namacalnie.
No widzisz, ale właśnie może tutaj jest klucz w tym, co powiedziałeś, że w momencie, kiedy jakby wspólnie doświadczamy pewnego ubóstwa, czyli na przykład, powiedzmy jedna grupa nie ma całego, wiesz, spektrum rzeczy, z których może korzystać, typu chociażby infrastruktury, kościołów i tak dalej, jest trochę skazana ta grupa na to, żeby szukać pomocy, czy w ogóle się dogadywać, nie? I jakby rozmawiać. I oczywiście teraz mówię znowu może o jakichś takich trochę banalnych rzeczach, ale i oczywiście nie chodzi o to, żeby przekładać to teraz na to, że musimy być za wszelką cenę, nie wiem, super ubodzy, ale jednak w pewnym sensie tak. Że w pewnym sensie, jeżeli ja wychodzę z założenia, że ja mam wszystko i niczego mi nie brakuje i w ogóle jestem super samowystarczalny, to dla mnie to jest właśnie trochę brak ubóstwa, nie? Takiego podejścia, że ja potrzebuję drugiego człowieka, ale potrzebuję też Boga. No i teraz z tej postawy, moim zdaniem, może się rodzić ta chęć spotkania, nie? I nie sądzę, żeby w Rydze, czy w ogóle na Łotwie było teraz zagrożenie, że przez to, że na przykład tam, bo słyszałem o takiej historii, wiesz, że chyba biskup jakiś protestancki, luterański Rygi udostępnił tam ich katedrę, jak był jakiś ingres w ogóle prymasa, nazwijmy to, nie? Ponieważ no, katolicy po prostu tam nie mieli akurat wtedy, czy nie wiem, czy był w remoncie, czy ten kościół był mniejszy, cokolwiek, nie? Że po prostu faktycznie, tak jak mówisz sobie, udostępniają te przestrzenie i nie sądzę, żeby przez to nagle z kościoła katolickiego odpłynęło bardzo dużo ludzi do protestantów, bo oni akurat udostępnili kościół, nie?
No nie. Wiesz, to wyglądało tak, że mieliśmy spotkanie w parafii katolickiej i proboszcz tej parafii zaprosił swojego przyjaciela, pastora, już nie pamiętam jakiej denominacji, i prosząc go o wykład na jakiś biblijny temat. No i wszyscy byli zgromadzeni, protestanci i katolicy, a głosił nam pastor.
No fajnie, nie? I zapewne myślał tak. Skoro na przykład jest to luteranin, nie, to bardzo możliwe, że od nich faktycznie ta tradycja skupiania się na Słowie Bożym jest bardzo silna. Jest bardzo możliwe, że ten gość będzie dobry w Piśmie Świętym, więc może posłuchajmy go, nie? I może to nie jest ostatecznie nic złego.
Tak.
Tylko żeby nie było tak cukierkowo <laughs> i żeby nie było tak, że... Znaczy inaczej, ja nie mam takiego podejścia, wiesz, że tutaj jest w ogóle super, wszystko jasne i teraz Jutro już powinniśmy mieć interkomunię, nie? Czyli przyjmować u siebie nawzajem komunię świętą i w ogóle wszystko powinno być wspólne i tak dalej. No bo jednak są te przeszkody, no to nie jest tak, że nie ma tych różnic. Nie? Moglibyśmy powiedzieć, no udawajmy, że ich nie ma i jakoś sobie będziemy żyć. No chyba nie. Ja mam osobiście taki pogląd, wiesz co, że ten dialog ekumeniczny się trochę chyba właśnie zatrzymał przez to, że częściowo ulegliśmy takiemu złudzeniu, że to tak, no będzie tak cukierkowo, nie? Będzie ładnie i pogłaszczemy się i już będzie super wszystko, nie? No nie da się. To nie jest taka prosta sprawa, którą da się tak ominąć coś tam, załatwić, nie? Wiem, że w Niemczech są podejmowane pewne ruchy, próby i ja nie ukrywam, że trochę patrzę na nie krytycznie. Także tam jest wśród niektórych biskupów niemieckich takie podejście. Okej, czy biskupów to może za dużo powiedziane, bo pewnie jakiś tam jest w tym zaangażowany też, ale nie pamiętam ani nazwisk i nawet nie o to chodzi, żebyśmy tak mówili, tylko jest taka grupa, wiesz, robocza, która zajmuje się tym dialogiem jakby trochę bardziej i oni bardzo mocno chcą szukać takich praktycznych rozwiązań, chociażby dotyczących interkomunii, ale też tego, że wiesz, przyjmowania Komunii Świętej w przypadku mieszanych małżeństw, nie? Jeżeli ktoś jest protestantem, ktoś jest z kościoła luterańskiego na przykład, czy ewangelickiego, a ktoś jest katolickiego i czy oni nawzajem, wiesz, jak tam to jest, nie? Mogą w tych swoich nawzajem w tych różnych wspólnotach przyjmować Komunię Świętą, czy nie przyjmować i oni bardzo, mam wrażenie, prą do przodu, nie? Do tego stopnia, że trochę tam jest chyba trochę pod znakiem zapytania czasami ten element, wiesz, no, też pewnego posłuszeństwa, wiesz, magisterium Kościoła, albo to wzbudza pewne pytania. Ja nie powiem, że to jest, działają wbrew, nie? Ale że to wzbudza pewne pytania. I na przykład dla mnie to jest przykład tego, że to nie wszystko jest takie einfach, <laughs> jakbyśmy to powiedzieli, nie? Czyli tu może być taka pokusa pójścia na skróty, nie? Czyli dobra jest, nie? Jakoś tam, obojętnie, chodźcie, no. Możecie przyjąć tę Komunię Świętą obojętnie, jak ją rozumiecie, nie?
Nie czepiajmy się i tam.
Tak, tak. No i to jest, być może to są te skrajności znowu, nie? Że jedna skrajność, wiesz, idźcie mi z tymi protestantami, bo nie mogę w ogóle, nie wiadomo co i tak, zagrożenie, nie? A druga skrajność, nie, no nie ma żadnych różnic, nie? I możliwe, że wiesz, ten dialog ekumeniczny jest właśnie czymś takim, no nie tyle nawet pośrodku, co po prostu jest szukaniem tej właściwej drogi, nawet ja bym powiedział znowu bardziej w głąb trzeba by pójść gdzieś, nie? I tak jak mówisz, możliwe, że szukać jeszcze więcej okazji do tego, żeby wspólnie działać. Znowu Niemcy, ale teraz bardzo pozytywny przykład. Oni tam na przykład mają telefon zaufania, który jest obsługiwany wspólnie przez chrześcijan po prostu. Chrześcijański telefon zaufania jest obsługiwany przez katolików i protestantów. Nie? I kto wie, no może takie coś byłoby możliwe. Jakieś różne charytatywne akcje, nie? Praca z młodzieżą jest możliwa też na takim jakimś wspólnym gruncie. Young Life, nie? To jest ekumeniczny ruch bardzo mocno ale jednocześnie to nie jest tak, że przychodzi Young Life, który miał tam korzenie bardziej protestanckie, przychodzi do Polski i teraz mówi, my z was zrobimy protestantów. Nie, oni mówią, w Polsce mamy głównie katolików. Dobra, no to jedziemy w tą stronę, nie? To znaczy, że w waszej tutaj tradycji się rozwijajcie i idźcie w głąb, nie?
Trochę długo gadam, więc powinieneś coś powiedzieć.
Nie no, tak dzisiaj mam w głowie, że pilnujemy czasu. <laughs>
A, czyli kończymy już. <laughs>
Trochę tak, ale bym jeszcze poszedł w stronę konkretów w takim sensie, co możemy zrobić oprócz modlitwy, czy może zachęcić do tego, żeby się przejść, poszukać w ogóle w necie, gdzie są w kościele chrześcijanie, niekatolicy, mieć w ogóle taką wiedzę, trochę postudiować ich historię, żeby chociaż z tego pułapu, nie, wyjść, gdy będzie okazja do spotkania, nie? I może zainteresować się tym, co się dzieje na gruncie naszej diecezji, jeśli chodzi o ten dialog, nie? Czy o ekumenizm, nie?
Tak, tak. No bo coś się dzieje, tak, nie?
Bo tak.
To nie jest tak, że zero w ogóle.
To się bardziej dzieje na poziomie, nie wiem, biskupów, czy wyznaczonych do tego księży. W tygodniu modlitw o jedność są takie nabożeństwa w katedrze czy w innych kościołach.
Tak, tak.
No i oni tam się spotykają. I to jest piękne, nie?
No jest, jest.
Natomiast chodzi też o taką jakby praktykę właśnie jakiegoś spotkania, nie? Może...
Może ogląda teraz nas jakiś protestant. Znaczy, ja w ogóle nie lubię tego słowa protestant. Nie wiem, czy wy lubicie, na przykład jako protestanci, <laughs> tak? Czy może po prostu ktoś innej denominacji tutaj chrześcijańskiej i może macie pomysł w ogóle na jakąś taką współpracę, nie?
Mhm.
Gdzie byłaby ta przestrzeń spotkania, poznania się też w jakiś sposób. Ja myślę, że musimy jeszcze coś wyprostować, znaczy uporządkować, bo często jest tak, że kiedy mówimy dialog ekumeniczny, to jest taki duży worek, gdzie niektórzy ludzie wrzucają wszystko. No nie wiem, czy pamiętasz, znaczy może też trochę się coś zmieniło w międzyczasie, ale ja pamiętam, że na studiach nam mówiono dosyć wyraźnie, że dialog ekumeniczny to jest w obrębie chrześcijaństwa. Nie?
Tak.
Czyli typowy ekumenizm to jest chrześcijaństwo. I stąd to, wiesz, to pojęcie oikumene i tak dalej, nie? Natomiast jeśli mówimy o na przykład Dniu Judaizmu czy Dniu Islamu i o dialogu z Żydami czy z muzułmanami, to wtedy mówimy o dialogu międzyreligijnym. I oczywiście, że tu są pewne podobieństwa, no bo tu i tu spotykamy się z kimś o innej tradycji, tożsamości, no ale jednak jest też różnica w tych spotkaniach, nie? To znaczy, że mamy jednak bliżej z chrześcijanami, jeśli chodzi o pewne, chociażby naszą wspólną historię, ale to nie znaczy, że dialog z judaizmem czy z islamem jest skazany na porażkę i w ogóle nie można się z nimi spotykać, nie? Tak. To też tak, żeby powiedzieć, no aha, no i w tym wszystkim, bo powiedziałeś grekokatolicy, nie? To żeby sprawa była jasna, słuchajcie, grekokatolicy to są w pełni nasi no, bracia, to znaczy no tamci też, nie? Ale z grekokatolikami można jak najbardziej uczestniczyć w tej samej mszy. Oni są w pełnej jedności z katolikami rzymskimi i zresztą też mamy parafię przecież grecko-katolicką w Poznaniu, nie? Więc to ja polecam, żeby się przejść.
Grekokatolik był naszym wykładowcą, ksiądz Moskałek.
Pozdrawiamy, tak jest.
Jest przepiękna liturgia, nie?
W ogóle temat...
Przepiękna liturgia tam jest.
Tak. Temat myślę w ogóle bardzo rozległy, ale myślę, że tak trochę zachęcamy, żeby poczytać, posłuchać dobrych treści na ten temat, zainteresować się, bo bardzo dużo, mam wrażenie, jeszcze jest niewiedzy na ten temat.
Tak.
Nie? A tam, gdzie niewiedza, tam pewnie lęk, strach przed spotkaniem, nie?
A tam, gdzie jest... No właśnie. Tak jest. Tak jest. Możliwe, że ten lęk wynika też czasem z tego, że no ja nie mam jakby pewności co do swojej tożsamości, nie? I możliwe, że w tym wypadku to jest po prostu, no nie ma co płakać nad tym, tylko może mnie to zachęcić do tego, żeby tę tożsamość poznawać, nie?
Tak.
Czyli właśnie iść w głąb.
Tak.
Nie wiem, czy pamiętasz, też to tam na ekumenizmie chyba było poruszane, albo w każdym razie jest taka metafora, że możliwe, że to jest tak, że wiesz, im bardziej będziemy iść, tam wtedy nie mówili w głąb, tylko jakby ku jednemu szczytowi, nie? Czyli jeżeli im bardziej się będziemy zbliżać ku Bogu, no to tak jest góra, czy taki stożek, można powiedzieć sobie wyobrazić, taką idealną górę, która wygląda jak taki stożek.
Bliżej siebie będziemy.
No i jeżeli z różnych stron zbliżamy się do tego szczytu, no to im bliżej szczytu, tym bliżej jesteśmy siebie oczywiście. Nie? To jest taka, moim zdaniem, bardzo ciekawa tutaj, taki ciekawy obraz. Ja bym powiedział też jeszcze w drugą stronę, im bardziej idziesz w głąb też tej tożsamości swojej, nie? I odkrywasz taką przestrzeń, tak, żebym powiedział, trochę kontemplacyjną, to nagle się okazuje, że odkrywamy korzeń, nie?
Odkrywamy jeden korzeń. Nie? No.
I no, są na przykład mistycy nie tyle muzułmańscy, co to są suficcy, tak? Dobrze mówię? No tak, jest taka grupa takich mistyków, nie? Czyli no można powiedzieć zupełnie inna religia, ale wiecie co, ja pamiętam, że kiedyś natrafiłem na jakiś taki krótki tekst i mówię sobie, no kurczę, wow, nie? Jakbym czytał mistyka chrześcijańskiego i no ewidentnie dla mnie to jest przykład, że ten człowiek się dokopał. Nie? On się dokopał do rzeczywistości, do której też my chcemy się dokopywać. To nie znaczy dla mnie na przykład, że to jest wszystko to samo, nie? Bo czasami mam takie pytania na religii też, nie? W szkole. No proszę pana, no ale jeżeli ja bym się urodził tam, nie? No to pewnie byłbym wychowany jako, nie wiem, muzułmanin, byłbym muzułmaninem albo w ogóle kimś innym, nie?
W tej kulturze, w tej religii.
Ja mówię, bardzo możliwe, że tak, nie? Ale mimo wszystko to mnie osobiście przekonuje jednak, no i to jest to, co trochę nas różnicuje, nie? Mnie przekonuje no, objawienie, w jakiej ono formie było też dane i w jakim stopniu. No i dla mnie jakby objawienie Jezusa Chrystusa jest tym pełnym objawieniem, w sensie no większym, nie? Ta miłość to jest bardziej obecna i ktoś może powiedzieć, no ale krytykujesz czy coś. No nie, po prostu każdy ma trochę inną ścieżkę. Możliwe, że do tej samej prawdy Żydzi czy muzułmanie też się dokopią właśnie idąc bardzo w głąb, bo ja też musiałem się do niej dokopać. Mimo że jakby w teorii nie wiedziałem, to nie.
Tak.
Ja to nie powiem, że się dokopałem, ja się cały czas dokopuję, nie? Czyli każdy z nas musi iść w głąb, po prostu.
Mnie ostatnio fascynuje taki temat katolicyzmu kulturowego. Właśnie, że jestem na jego poziomie może na początku, bo z takiej rodziny pochodzę, bo w takim kraju, w takiej kulturze się urodziłem.
Mhm.
I to jest kulturowy katolicyzm, nie? Ale właśnie wtedy trzeba kopać, nie?
Nie mogę zostać na tym poziomie. Znaczy mogę, <laughs> zawsze mogę zostać, ale myślę, że Jezusowi, Bogu chodzi o głębię, nie? I to kopanie wtedy powoduje, że schodzimy na taki poziom, który jest no, fascynujący, jest jakiś taki, jest już czymś bardzo, bardzo duchowym, nie?
Tak.
Przekraczającym coś kulturowego, nie?
Tak, zgadzam się.
No, zewnętrznego.
I dla mnie to jest właśnie przykład tego, że jesteś w tej tożsamości, ale ona się nagle otwiera. Nie?
Tak, tak, tak.
I to nie jest tak, że się rozmywa.
Tak.
Nie, ona ma tam gdzieś przy tym korzeniu jest taka przestrzeń, że nagle widzisz, że wow, nie? Że to przekracza pewne granice. Bo rozpoznajesz, że to jest rzeczywistość, której nie jesteś do końca w stanie zamknąć w pewnych takich ramach, nie?
I teraz mi się przypomina takie stwierdzenie papieża świętego Jana XXIII, który powiedział, że granice Kościoła pokrywają się z granicami ludzkości.
Okej.
I jakby to jest bardzo takie kontrowersyjne dla wielu, ale mnie fascynuje to zdanie, bo on jakby pokazuje, że dla Pana Boga wszyscy są równi.
Tak.
I jak zaczynamy kopać, jako ludzie po prostu, to możemy dojść po prostu do tego jednego korzenia bycia stworzeniem bo od Boga ukochanym, dzieckiem Bożym, nie?
Mhm.
My niestety czasem to wszystko sprowadzamy do ram zewnętrznych, nie?
Tak.
Jakbyśmy kanonicznych powiedzieli, nie? Bo to daje pewne bezpieczeństwo, nie? Natomiast myślę, że Panu Bogu chodzi o kopanie, nie? No to nasze <laughs> w cudzysłowie kopanie, nie?
To jest, myślę, że bardzo ważny temat i też łatwo tutaj o nieporozumienia, nie? Czyli ja bym podsumował to jeszcze raz. Nie rozmywamy tożsamości. Absolutnie. Te ramy są też po coś. Nie?
Tak, one są potrzebne.
Od czegoś też zaczynamy.
Tak.
I no tak, po prostu, nie? Od czegoś trzeba zacząć, ale to też nie znaczy, że jak idziemy w głąb, no to w ogóle tych ram jakby odrzucamy, nie? Dla mnie to nie jest droga odrzucania po kolei jakichś rzeczy, od których zaczynałem.
Tak.
Nie, bo ich nie trzeba odrzucać, tylko że one są wszystkie jakby razem włączane.
Tak, tak, tak.
I im bardziej ta tożsamość się poszerza, pogłębia, no właśnie, no to ona nagle dotyka innych przestrzeni, gdzie ja mogę spotkać się z kimś bez lęku, a jednocześnie odkryć, że on też ma ciekawe rzeczy, nie?
Mhm.
I to nie o to mi chodzi, że teraz, aha, no to ja jak w supermarkecie sobie wymienię kawałek, nie? Bo tam, nie wiem, ten dogmat mi nie pasuje, to sobie wymienię z czymś innym. Nie, bo takie myślenie jest cały czas na powierzchni, nie? A kiedy ja idę w głąb, to ja mówię, nie, te wszystkie dogmaty idealnie pasują, one się ze sobą łączą, ale ja idę jeszcze, jeszcze dalej, nie?
Mhm, mhm.
Bo tam chcę kopać, nie?
Mhm, mhm.
Chcę kopać, chcę poznawać to znaczenie na nowo, nie? Chcę je jakoś tam pogłębiać. No dobra, używam tych samych słów, więc się nie będziemy już powtarzać. Ale zachęcam do kopania.
<laughs> Jaki będzie tytuł odcinka? Kopiemy.
Koparka.
Duchowi górnicy. To byłoby fajne akurat, nie? Nie, nie.
Super, mi się podoba.
Duchowy górnik.
Odjechane. Ja my tak na zdjęciu takie kilofy i latarka, kask z taką <laughs> czołóweczką.
Dokładnie.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie no i co? I odwagi życzymy sobie i wam w takim budowaniu swojej <laughs> tożsamości i otwieraniu się na innych.
Tak, tak.
Dlaczego się śmiejesz?
No bo tak o tym kopaniu <laughs> jeszcze myślę. Chciałem takie zawołanie dać tam. Kopajcie dalej.
Kopcie.
Kopcie! Kopać dalej, chciałem powiedzieć. No, dobra, nie wiem, co chciałem powiedzieć. Pozdrawiamy, na razie.